Hej siemanko, ziomeczki, z tej strony White i dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z Lola, tym razem support Blitzcrank. Gram z moim kolegą.
Siema, siema.
To jest Ezreal, ma nawet do niego skina.
No, co ty nie powiesz?
Ten śnieżny gnar jest słodki. I chciałbym jeszcze tylko przypomnieć, że ten gnar rozwali tego talona.
No, ale jest słodki.
No ale słodki. Może go rozwalić, ale słodki. Czaj, że os- ostatnio gram Panteonem na topie, co nie?
No.
I ja tak już gram, co nie? Jest już, mam już trzeci level, on już... Nie, nie robi mi invade'a. E, On już... Y, mamy już po trzecim levelu, co nie? I on nie ma pół H P, a ja mam tak trzy czwarte, co nie? I ja, i ja tak y, se klikam, dobra, to się teraz wyhealuje, co nie? I klikam jeden. I ja takie, no czemu się nie healuje? Patrzę, patrzę, a ja nie mam w ogóle tych. Ja nie mam w ogóle itemów kupionych. Do siódma minuta gry, a ja nawet nie wiedziałem.
Nie lubię polskich Yasuo.
Ja w ogóle nie lubię Polaków w tej grze. Pamiętasz, jak mieliśmy cały team Polak? To było tak...
Wow, to było toksyczne.
Trzy... Czekaj, ja, ja go przyciągnę, ja go przyciągnę. O ile tam jest w ogóle? Oni tu na stu, stówę chodzą.
Kurna nie, ja mu muta daję. Yasuo. Dobrze gadasz, ciekawe kto zatrzyma. Jakie tu poręczyk.
Bigo!
Gdzie ty idziesz, gościu?
Co on w ogóle?
Mam już dziewięćdziesiąt pięć golda. O, poteczka na manę. Pyk. pięć.
Ajaj. Dobra, ym...
No nie, na pierwsze wzięła W.
Czekaj, czekaj. Ach, jest, jest, jest. Najważniejsze, że jest farm.
Jezus, jakie emocje.
O Boże!
Mm. Jezus.
Było sobie wyłączyć Steama.
Ta, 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 to na pewno był Steam.
Nie, bo mam trochę lagi.
Doniosło coś pisze?
Ta.
Co?
Ostatnią rzecz, którą napisał, to nie we nie płacz.
No bo ja go wymutowałem.
Ale nawet nie jest taki zły ten Polacz. We, z farm to, to będę miał na drugi level.
Co ty nie powiesz?
No, dobra.
Dobrze, to nie ty jesteś tym, co na... Mm.
Teraz podja podjazd go, full go podjazd. Albo ją, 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 ją.
Nawet trafił, dobry.
Ale to nie miało... Ale dobra, schilował, schilował.
Jeszcze wyrwał.
Nie w Szymona, <laughs> odsuńcie się. Aha, ja w ogóle zapomniałem... Zapomniałem powiedzieć... Ojej, idę tam, idę tam, idę, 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 idę. Ciśnij.
Co? Ezreal solo go robi.
Ja w ogóle zapomniałem, jaki, z jakim ja youtuberem gram. E, Szymon, to znaczy mój kolega, to jest Zaorany T V. On chyba nagrywa? Był jakiś odcinek z Lola na twoim kanale?
No nie było. No teraz nie mam czasu w ogóle nagrywać.
On też nagrywa, tylko że z innej gry po prostu. Ram, Lamus chyba tu zaraz do nas będzie schodził. Albo nie.
Co może przyjść, jak jego support nie żyje.
Mam sześć farm.
Albo...
Potem jak będę tu szedł, to będę musiał... Uuu, zginął. Pa, jaka tu fala minionów normalnie.
To jest właśnie Polak Yasuo.
Ale ich było tam dwóch.
No i fajnie. Naszych też było dwóch.
Ultra pro taktyka, czyli... Jak ona tu podejdzie, to ona kategorycznie już nie żyje. Tylko trochę bliżej.
Co on robi? Myślisz, że mnie zabijesz? Widzisz, że kolega to dobre playsy robi.
Myślałem, że on już Drake'a robi. Pff. Nie widzi. Ale po co ty tu jesteś, jak oni nie puszują?
Bo to szako.
Ja wiem, że on ci się tepnie za plecy, ale teraz... Na...
Tak troszkę nie.
Teraz tak troszkę nam się nie może przydać.
Nie ma jak nie patrzeć się na przeciwnika i go trafić. Ale możesz mi tego nie brać? Możesz. No nie, zostaw. Nie, to jest mój A D C.
Dobra, spokojnie, ja ucieknę, ja ucieknę. Gorzej z tobą! Uff. Daj, motherfucker.
<laughs> Nie, ja bym przeżył, bo ja miałem barierę.
Widzia widziałeś tego graba?
Ja i tak bym przeżył, bo ja miałem barierę, więc ja się nie bałem o to, ale chciałem go bardzo zabić. No, idzie lamus. No i nie ma.
Mm, coś za późno, lamusie.
Mm. Patrz na mojego builda.
Czekaj.
No, z takimi itemami to raczej nie powinno już być ciężko na tej linii. No jestem słabi, więc tutaj, tutaj
No ki kilnij go, kilnij, dajesz, Suo. Robi. Nie, on poszedł na blue.
Yasuo ma go zabić? Nie, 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 to nie pasuje.
Nie idź tam, przecież tu już nasz bot jest.
To jest rudy Yasuo, on robi jakieś koreańczykowskie playery.
Widzisz, już schodzi tu do ciebie cały bot, ale nie, on będzie robił. On nadal będzie chciał go zabić.
Ja bym to wziął. Frajer.
No idź stamtąd, chodź, idziemy do niego, bo tam są dla nas free killki. No i jeszcze...
No, nie, tak w sumie nie, free killki.
Czekaj, bo ja kogoś, ja, ja kogoś mogę sobie tak ładnie grabnąć przez ściankę.
No nie!
Kurde!
Blisko było.
Coś mi grabnie. O, za... Don't touch my...
No, nie dotknął.
Nawet...
Trochę mam, ale...
Mnie ta, mnie dotkła...
Uuu.
Aż... Za ile masz warda?
Mam nawet dwa.
A to weź tam, po, jak tak, jak...
O, dostałem sklep towarna, więc mogę ci postawić.
A, e,
Czemu on tu mnie wyrwał?
ja padabadu.
No, dużo im z tego bije i to tak o wiele za dużo.
No, mia Izrael miał... Czekaj, ja to zabiorę, okej? Okay? Teraz tam możesz postawić warda. Warda. Ja padaba... Da, nie dogonię.
Masz graba?
Właśnie, no mam. No i nasz Yasuo zgridował po killa, ale zabili. Tak. Ale Yasuo ma jeden dwa.
Nie Polak, nie wyleczysz. No jeszcze trochę i będę miał szósty level. Jakbym wcześniej miał szósty, to ten.
Ja padabadu.
Jakie to było dobre.
No. Do trzech razy sztuka, co nie?
To ma tarczę.
Tylko że ja mogę zrobić jeszcze jednego graba, może zaraz dwa. Co?
Do moje, do, takie do...
Kurde! Dobrze doskoczył. Tylko czaisz, że ja teraz będę miał jednego graba i na E nie będę miał?
Wolę graba niż... Cześć, że mam...
Ale dobra, teraz mam na graba i na E. Oni tu mają warda chyba.
Czy on tym dos?
Postał. Co za place. I tak zginął, bo miałem ulta.
Ładnie, ładnie. jeden trzy. jeden zero trzy. Trzy asysty. Eee, ja sobie idę po jagódki, okej?
jeden zero trzy, no nice.
O, jagódki.
To przy... Daj mi trochę jagódki.
Dobra, to ja sobie tą tu linię zgarnę. I o... Czekaj, czekaj, czekaj. To trzeba tak idealnie. Czekaj, ja, ja mam tak, ja umiem bejtować, ja umiem bejtować. Je, o, o ile mają tu warda, to ja to zbejtuję. Patrz.
No mogą sobie mnie bić te miliony, mam za dużo H P.
Tak. O, ciach, bęk, bank.
Kiedy mamy Talona w teamie? Aha, Talon na topie. Nie, Sło to robi koreańskie place'y.
Ciśniemy. Bam. Mm.
No ej, chamstwo.
Szkoda, że wyczerpanie wywaliłem. No nie! Czekaj. Bo ja teraz griduję po tego killa. O, dobra. Będę cię bronił.
Nie, nie musiałeś gridować.
No dwadzieścia
Ten ult jest
cztery zero jeden zero cztery. No to dobry, no to dobre. Dobre my jesteśmy.
Dobra, dobre.
Shaco ma... Aha, ten talon ma pięć jeden.
No.
Myślałem, że Gnar go rozwali. jeden cztery zero dwa jeden cztery jeden cztery zero jeden pięć jeden trzy zero dwa dwa cztery zero jeden.
Nie. Ale my zabiliśmy naszego...
Złoty, złoty czempion i zgridował po killa.
Co ty robi? Nie! Co za pustak. Tego lamusa.
trzydzieści dwa H P. Przeżył na trzydzieści.
Ja wiem, że on przeżyje, ale ten lamus mi chodziło, że jest głupi.
Ja padaba.
Wiedziałem, że on dostanie.
Nie ma i. Jest, jest, patrz, chodź tu, chodź tu. Bang.
Już go nie ma.
Bang, bang, bang!
Co to było? Dobra, wezmę sobie to. Weź go jakoś tam walnij.
Nie, nie mam nawet. <laughs> Co?
Dlatego ja trzymałem te W E. W Q.
Ja padaba du!
A ona będzie następna.
Jacy my dobrzy jesteśmy.
No, ale to ty to kierujesz, no bo ja grabujesz, ja tylko damage zadaję.
Ja tylko grabuję. Ja! Ty widziałeś, jak temu Gnarowi idealnie się pasywka odpaliła? Chociaż i tak zginął, to ide- idealnie mu się pasywka u- odpaliła. Ej, co?
No.
Bo ja bardzo mało g- gram Blitzcrank.
A mnie prawie idealnie zabili.
Ja bardzo mało gram Blitzcrankiem. Co teraz złożyć?
Ten item... Mm, czekaj, jak się cofnę, bo teraz jestem w niebezpieczeństwie.
Czekaj, ja idę, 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 idę.
<laughs> Ja go tu zabiję.
Twój złoty champ, champ idzie. Champion. Patrz, ja, ja tam, ja tam idę z W, co nie?
Chcecie mi coś zrobić?
Teraz tak, wcho- ja, ja wchodzę w te krzaki i cisnę go.
Oni mi we dwóch nie mogą nic zrobić.
Ojeju.
Co? Easy.
Nice!
Ale jestem dobry w tą grę.
Kurna. Ja ci idealnie tu przyszłem.
No uratowałeś mnie, ale jak ty byś to, jakbyś ty tego to wyczuł tak ładnie, to by było muah, perfekto.
Ale wiedziałem, że on użyje.
Dobra, mogłeś wiedzieć, mogłeś nie wiedzieć. Czemu ja mam siedem zero?
Ja wiedziałem, że on tam, że on puści ghosta. O nie!
Ej, patrz, co dostałem slap noc.
A czemu ty masz siedem zero? Halo.
Nie wiem.
To jest...
Co? Ja mam tysiąc farm?
Ja mam dwadzieścia, ja mam dwadzieścia farmy.
Jest.
No co, co mam składać? Bo mi nie powiedziałeś.
O matko. Gdzie jest ten item? Ej no, e, słuszna, słuszna chwała. Wpisz chwała i tyle.
Okej.
<laughs>
My chwilę temu z Yasuo zabiliśmy Aszkę.
Jaki...
Bo wiesz, tak sobie stała pod wieżą. Czy ona już idzie fidować?
Nie.
Bo jakby poszła fidować, to to by było bardzo złe. Ja nie lubię, jak ktoś idzie fidować na odcinku. Jo, ale mu wpierdziel. Ju. Legenda osiem zero. Czemu ty tylko siedemset jesteś warty?
No właśnie, mam osiem zero.
Mój support ma być warty więcej. Chodź, już, już kogoś z...
A D C.
No, A D C. Chodź szybko, kogoś zabijemy. Czekaj, daj mi to.
Ale zastanawiałem się, czemu ja tak mało kosztuję, co nie? Bo powinno kosztować tysiąc dwieście. I tysiąc...
dwadzieścia siedem.
Wieża. Tak średnio jak mogę w niego trafić skillami.
Nigdzie nie idziesz, lamusie.
<laughs> Dobra, gin.
Ach. Nie, wcale nie chciałem ci tego słyszeć, ani troszkę. Ani ciut.
Nie, no to... Tam, tam to nie było w ogóle, to tak...
Kurde! Sflaszowało.
Tu coś jest. A nie, bo to było teraz.
Nie, to było Yasuo. Ja też tak miałem przez chwilę.
Byk.
Ja. Ja w niego wcale nie chciałem. Co robi?
Co robi wariat? Ja teraz muszę sto na ten. No nie!
No i przeżyłem, bo ja nie mam ulta. Trafiłem ją przez miliony.
Czekaj, teraz to może być niebezpiecznie, wiesz? Ha, dobra.
Zabiłem.
A, on już nie żyje. Ale wiesz, że ja nie mam skilli w-, żadnych w ogóle, tylko...
A wiesz, że ja mam manę?
Tylko mi na Q sta. Aha, ty masz full manę, dobra, czekaj, ja ją...
Ja mam tyle many, że ja sobie mogę ich obijać, no ja już mam item.
Kurde, dobra, teraz uciekamy, ja nie mam graba, nie mam graba. Eee, makarena. Dobra, uciekaj, uciekaj.
Wiedziałem, że on będzie... No jakby jeszcze raz dostał...
Ważne, że ty przeżyjesz.
Poszedł jego ult.
Chodź na solo.
Ała, bo on chce mnie zabić. Zostaw mnie. Nie, nie bij mnie, nie bij.
Nie, nie za, nie za... Ech.
Aj, te Q.
Ważne, że ty przeżyjesz, nie zadziałało.
No, ale ich fula...
Talon, Talon, miałeś ratować A D C, a nie supporta.
Cienias.
Ty masz ulta?
Tak, mam.
Masz.
A gdzie oni są?
Nie. Nie, teraz już się, teraz się już cofnę na pewno.
dziesięć sekund, nie ma szans. Ale ten Rammus za długo siedzi. Ale mi się podoba ta gra Ezrealem.
Ej, bo mi się nie chce, ja nie mam, ja mam dziewięćdziesiąt jeden ataku tylko. Ej, może kiedyś zrobię Blitzcrank top full A D albo A P.
P lepiej działa, ale to musisz one-shotować na combo, więc bada.
A mi się nudzi tu. Aha, ty sobie robisz jeszcze reda, no.
No a co ja mam robić? Ej, ja sobie nie zużyłem jeszcze czterdzieści cooldownów. Więc trzeba to złożyć, bo będzie cienko.
On ma o dwa levele niżej niż ja.
Wziąłem sobie tego. Ale wezmę sobie jeszcze. Lecę. Jakbyś go tam jeszcze trochę robił, to mogłem z, z ulta zabić.
Czekaj.
Masz co? Ten co robi? No nie, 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 nie rób tego!
Zginął? Dobra, zginął.
Zginął. A ty żyjesz? Ja.
No, ja miałem, ja miałem fresha. Ej, gościu, tu jest Aszka chyba jeszcze. A nie, ona już nie żyje. Dobra.
<laughs>
Jest mi smutno, trzydzieści osiem do dziewięciu.
Nie wiedziałem, że kiedyś nam taka gra siądzie. Czekaj, ja to muszę walnąć. Ale dobra. Ej, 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 ja cię chciałem walnąć. Mam za mało many i ta tarcza mi dużo nie daje.
Co, ona się skaluje od many?
Tak, im więcej masz many... O nie. Jak mi zabiją A D C K.
Nie zabiję ci A D C, bo A D C za dobrze ucieka.
Ja, ja, ja nawet... Ja się mogę za to od ciebie oddać. Czekaj. Ja podobno... Zniszcz go! Albo dobra, ja go zniszczę. O nie. A nie, przecież ty masz jeszcze A K flesza.
To tak troszkę.
Dwa flesze. O nie.
Nie, don't touch me.
Jeszcze gorzej.
Don't touch me. Ale przeżyję to na luzie. Patrz.
Aha, bo ty jeszcze to masz. Dobra.
No, jeszcze E miałem.
Dobra, co teraz? Bo mam już sztuczną ha-, hałę.
No, zabij to.
Uj, źle wybrał. Gryzat.
<laughs>
<laughs> Ej, co teraz składać?
No, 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 no. Teraz mroźne serce. No, ale no co, no sobie szczeliłem z...
Aha.
Nie!
Tylko nie to. Także jeżeli podobał wam się odcinek, to dajcie suba i lajka. Od was zależy, jaką postacią mam grać w następnym odcinku. Także narka.